Stacja wodorowa w Poznaniu została uruchomiona w czerwcu tego roku i jest to pierwsza ogólnodostępna stacja tankowania wodoru Orlenu. Warto zaznaczyć, że to jest bardzo innowacyjna stacja tankowania. Posiada dwa niezależne systemy do tankowania autobusów wodorowych, pojazdów ciężarowych, czyli takie na ciśnieniu 350 atmosfer i jedno dla pojazdów osobowych 700 bar. Co dalej? Przed nami oczywiście kolejne stacje tankowania, kolejne wdrożenia wodoru w transporcie. Warto zaznaczyć, że właśnie nasz plan budowy infrastruktury sieci stacji tankowania wodoru koncentruje się na lokalizacjach, gdzie jest odbiór wodoru, gdzie jest rynek wodoru i takim miejscem jest chociażby Warszawa i lotnisko Chopina. To jest bardzo ciekawe podejście, ale bardzo innowacyjne, więc tutaj w tym przypadku będziemy liderem we wdrażaniu właśnie wodoru na lotniskach, ale dla nas jako Orlenu to jest dość istotne z uwagi na to, że budując infrastrukturę zależy nam bardzo, żeby równolegle budować rynek odbiorców paliwa wodorowego.
Stacja w Bydgoszczy została otwarta w grudniu 2022 roku. Jest to pierwsza stacja w wykonaniu systemu Multi-Energy. System Multi-Energy składa się z agregatów kogeneracyjnych oraz instalacji fotowoltaicznej, która zasila agregaty. Kogeneracja polega na skojarzonej produkcji energii, to znaczy w tym przypadku produkujemy w trybie jednoczesnej pracy agregatów chłód i ciepło technologiczne wykorzystywane na stacji paliw do zasilania systemów chłodnictwa, klimatyzacji, urządzeń chłodniczych, ogrzewania ciepłej wody użytkowej. Monitoring stacji pokazuje nam teraz, że w zakresie pracy instalacji, czyli wytwarzania chłodu i ciepła technologicznego, jesteśmy w stanie na tej stacji zaoszczędzić do stacji konwencjonalnej 70% energii. Zaplanowaliśmy realizację 10 stacji, z czego na chwilę obecną mamy zrealizowanych 8 stacji działających. Jedna stacja jest w trakcie realizacji i 10. stację otworzymy w pierwszym kwartale 2025 roku.
Patrzmy na to, jaki jest główny cel: redukcja emisji dwutlenku węgla, redukcja oddziaływania na środowisko, a nie dobierajmy do tego technologii. Pozwólmy, aby inżynierowie, aby biznes dobrał do tego odpowiednie technologie i osiągnął ten efekt redukcji emisji, który tak naprawdę wpływa na klimat. I to jest nasz główny postulat.